Siemaneczko, witajcie moi drodzy. Jak widzicie, zapada noc, łowisko Stary Gród i T K wybrał się na leszcza. Pytaliście się o Russian Fishing, także dzisiaj jest. Jakoś się zmotywowałem, żeby do tego chwileczkę usiąść. Klips piętnaście centymetrów, zobaczymy. Happy Hour jest aktywny, a... What? A przecież ja nie mam premium. O, o co tu chodzi, znaczy się? <laughs> Jak to możliwe? Co tu się wydarzyło? piętnaście metrów, zobaczymy. Zaraz sobie to wszystko tu ponapinamy, poustawiamy. Miałem grać w Fishing Planet, ale dzisiaj jakoś nie ma weny. O, akurat telefon dzwoni już. Uno momento. No i są pierwsze ryby, są pierwsze brania. O, o, o. O, a cóż to, jak tu się zwiększało ten... O, hamulec tym się zwiększa, dobra. <laughs> Dawno nie siedziałem tutaj w Russian Fishing na rybach. Kacper mnie namawia na wyprawę na morze, to, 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 to tam płatne jest wejście. Także dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć odcineczek, jak tam lecimy. Fuck, co tu się zmieniło? Wszyscy mają premkę, czy, czy co tu się zdarzyło teraz przez pierwszą godzinę? Jak to tam wygląda? Czy to tylko ten event świąteczny tak działa, że jest happy hours? Napinamy tutaj linki. O, tutaj to w ogóle miałem otwarty kabłąk, dobra. O, kurde, tu rybiszon siedzi. Także wbiłem, słuchajcie, dwudziesty piąty poziom. Zajęło mi to, no, troszeczkę ponad rok, ale jest dwudziesty piąty poziom. Nie wiem, czy mam na tym poziomie jakąś nową mapę. Zobaczymy. pięćset punktów expa, no proszę. O, dobra, teraz jest zamknięty. Dałoby się światło. Jest nawet światło. Ciąć to już, czy poczekać? Dobra, tniemy. Jak ja dawno nie grałem. Uuu. Ciasto czosnkowe, słuchajcie. I tradycyjna tutaj zanęta taka ta z przepisu na leszcza. Nic tutaj nie wymyślałem swojego, wziąłem to, co po prostu było. Ulala. Albo mam tak zajechany sprzęt, bo jeszcze go nigdy nie naprawiałem, odkąd gram w tą grę, albo jakaś ładniejsza ryba idzie. Jest kolejne branie, proszę bardzo.
No, takiego leszcza złapać normalnie, powiem wam, to już całkiem przyjemna rybka. Także dzisiaj taki szybki wypadzik. Która to ta? O, tu pierwsza wędka gra. Ale maluszek idzie, ajajaj. Opowiadajcie, jak tam święta u was. Co Mikołaj przyniósł? Kto dostał R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt pod choinkę albo jakiegoś kompa za dwadzieścia koła? A może jakiś zacny sprzęt wędkarski wam dojechał pod choinkę? O Jezu, zero miało być. Sorry, sorry, sorry. No, mi Mikołaj przyniósł nową kartę graficzną, także nie wiem, czy to widzicie, ale mam nadzieję, że na materiale będzie widać różnicę, że teraz jest tutaj wszystko wymaksowane w tej grze, bo wcześniejsza karta troszeczkę czkawki dostawała. Także na pokładzie zameldował się czterdzieści siedemdziesiąt R T X. Zobaczymy, jak to będzie hulało. No, na przyszły rok i tak planuję zmieniać komputer, więc mam nadzieję, że do tych naszych gier wędkarskich ta karta wystarczy, no bo już karty zmieniać bym nie chciał. Dobra. Leci kolejna ryba. Także jeżeli byście chcieli wesprzeć, no to na live'ach wiadomo, że są te zrzutki, ale gdyby ktoś z was chciał być takim dobrym Mikołajem, no to może się dorzucić, wiecie, linki w opisie, czy to PayPale, czy inne jakieś tam sposoby, które mam ustawione, jeżeli byście chcieli być moim Mikołajem. <laughs> Także tak, piszcie, co tam u was dobrego, a my ciągniemy kolejne leszcze. No tutaj sobie chyba zobaczymy, tylko nockę spędzimy na tym leszczu, także będzie szybka wrzutka. Zobaczymy, ile uda nam się przez taką nockę zarobić. Tu jakiegoś śledzia ciągniemy. Proszę, w ogóle nie walczył. Jak prawdziwy leszcz, stanął po prostu, położył się na wodzie i ciągniesz taką szmatkę. Coś tu tylko widzę, że jak się ruszam, to kolory mi gubi ta gra, ale nie wiem dlaczego. Nie, nie wiem, czy to widać. Nie, to na podglądzie tego w ogóle nie widać. Cały czas jest ten sam kolor, to u mnie wędki raz się na ekranie świecą, raz się nie świecą. Nie może tego złapać, nie wiem dlaczego. Ciekawe, ciekawe. Będę musiał sobie to popróbować jeszcze.
Na podglądzie tego nie ma. Czekamy na kolejną rybę. To, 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 to. Światełko. Który tutaj ten... O, dobra, dobra, dobra. Żeby tak było na prawdziwych rybach. <laughs> Ja ostatnio byłem, jeszcze teraz w grudniu, jedną rybę wyciągnąłem. Kurde, przez osiem godzin. Nie dość, że deszcz mnie złapał, zmokłem, to jeszcze tylko jedna mała rybka. To taki karpik, karpik zarybieniowy dosłownie, nie wiem, może z kilogram miał. No po prostu straszne rzeczy. Ale tak mi się chciało jechać nad wodę, że po tych kurde plus siedem stopni, no pojechałem sobie, posiedziałem. No ryby nie brały, ale przynajmniej sobie posiedziałem na rybach, nie? Właściwie na rybach sobie posiedziałem. Posiedziałem sobie nad wodą, nie na rybach. No, poluzowała żyłkę. Skubaniutka. O, czy to się wcięło? Coś się wcięło, dobra. Uuu. Ile ja tego expa potrzebuję? Milion trzysta tysięcy. No leszczyki. <laughs> Witamy. Dwa tysiące expa. No dobrze, dobrze. Jeszcze tylko sześćset takich i będzie level. O, właśnie, pisze, pisze Kacperek do mnie. Właściwie to już napisał. No zobaczymy, zobaczymy. Czy wybierzemy się na to morze z Kacprem. Patrzcie, jaką mam miejscówę w ogóle. I co najlepsze, żadnego wędkarza. Żadnych spinningistów, co łódką pływają po, po żyłkach. Można się ustawić. Ja widzę, że tu potrzeba... O, nawet jeszcze pamiętam, czym się je. Uuu, ale tu się mleko skończyły. Moje zupki w proszku się skończyły. Ajajaj, ajajaj. Dobra, no to chleb z ogórem. Nigdzie tak chleb z ogórkiem nie smakuje jak na rybach.
Zobaczmy, co tu mamy. Kolejny leszcz. Dawaj go. Cyk. Ej, siedzi? Siedzi. Który to już gra? O dobra, chyba spadła ryba. Albo coś mi się wydawało, że tutaj było branie na tym kiju. O, na pewno tu jest. Uuu. O, nice, nice, nice. Możemy podkręcić hamulec? Nie, już nie. O nie, no nie, nie gadajcie, że puściła. Damn. To mogła być ładna ryba. A tu już się zaczyna widno robić. dwanaście ryb. Co tu jest ryba, czy nie ma ryby? Nie ma ryby. Czyli ta ikonka musi być z lewej strony. To jest coś chyba nowego. Wcześniej tego nie, nie zauważyłem, żeby była taka ikonka nad paskiem. Tutaj coś. Na tym kiju coś grzechocze, czy nie? Czy na tym? Chyba już tą latarkę możemy wyłączyć. Ciśniemy. Tu chłopaki piszą, ja w ogóle zapomniałem, że tu można się odzywać do ludzi na czacie. Chłopaki mi tu piszą, ja zapominam całkowicie o tym. Dobra, coś grzechocze. Cały czas tutaj jakieś delikatne brania. Kurwa, ta żyłeczka delikatnie się rusza. Czy mi się tylko wydaje?
O, luzuje się. Trzecia wędka. Patrzcie, jak skubana delikatnie bierze do brzegu. Dobra, tniemy go. Tniemy. No i, no i nie przyciąłem. <laughs> Dobra, cwańsza ode mnie była. Myślał, że widzi branie, a tu dupka. No i co, zacinać taką? Zacinam, ale... O dobra, jest ten znaczek ryby, to chyba jest ryba. Kiedyś tak się przycinało, mam nadzieję, że to dalej tak działa. O, ale maluszek idzie. Patelniaczek. Trudno, widziałem takich z Ostrołęki, co wszystko jedzą. Także takiego samych ości też by nie przepuścili. Na głębokim tłuszczyku zesmażyć i elegancko. Hmm, nie mam. Czekajcie, ja tu poluzuję trochę ten hamulec, może będzie lepiej. To plan jest taki, że na kanale będziecie mieli troszeczkę więcej teraz Russian Fishing. Nie wiem, czy Fisher Online też się więcej nie będzie pojawiało. Dopóki... O, dobra, jest ryba. Dopóki nie ruszy się coś w Fishing Planet, no bo ta liga jednak to jest nie dla mnie, szczególnie, że tak jak widzicie, teraz były święta. Tak naprawdę przez dwa tygodnie na pececie siedziałem. No, dzisiaj i osiem dni temu wam wrzuciłem odcinek i krótki filmik z życzeniami świątecznymi. Także powiem wam, że praktycznie nie siedzę na kompie. I zobaczymy. Tutaj akurat mam co robić w tej grze. W tej grze to ja będę miał co robić do końca życia pewnie. Z moim postępem. Więc zobaczymy. Proszę, jak się fiderek ładnie wygina. Bardziej się wygina jak taki kijek do metody niż, niż typowo fiderowy. Ale ładnie, rybka siedzi. Pasek expa się przesuwa cały czas do przodu. <laughs> Tylko strasznie powoli. Ale się przesuwa. Dobra, co tutaj jest na tym zestawie? To on tak cichutko siedzi, nic się nie dzieje. No zobaczymy. Piąta rano. Zobaczymy, czy będzie coś w ciągu dnia brało tutaj.
Leszcze coś nie chcą brać za bardzo w dzień, także przeszedłem tutaj na drugą stronę i spróbuję zapolować, słuchajcie, na szczupaka. Wziąłem sobie tutaj mój zestaw szczupakowy. Dawno co prawda tutaj nie byłem, zobaczymy, co tu się dzieje. Ale mam nadzieję, że no coś się uda tu połowić. Ładna pogoda, czyste niebo. Dlaczego miałby zębaty nie atakować? Hmm. Że dlatego nie będzie atakował, bo go tu nie ma obecnie. Chyba trochę przesadziłem z tym rzutem. O, dobra, jest. Coś, coś uderzyło. O, to okoń. Na taką przynętę, proszę bardzo. dwadzieścia siedem centymetrów, no można. O! O! A co tu nam gryzie? Niewątpliwie coś tutaj skubie naszego fiderka. Wrzucimy mu jeszcze drugiego. Dobra, tu się przestało cokolwiek dziać. Bierzemy nasz spinning i spróbujmy jeszcze porzucać za szczupakiem. No, okonia na razie złowiliśmy. Jakbyśmy poszli na okonie, to by nam małe przynęty szczupaczki obgryzały cały czas. Okej. Tu jest branie tutaj jakiejś porządnej ryby. Przy spinningowaniu jednak atak na fiderek.
No, dawaj go. A, to karaś, ale ładny. Półtora kilo, półka wodna. No, chłopaki już tu piszą, że ciężko będzie o szczupaka. No, ale zobaczymy, może chociaż z jednego dorwiemy. Podobno na łowisku obecnie tutaj nie ma szczupaków, wiecie. To jest troszeczkę ten minus tej gry, który mi się nie podoba właśnie. Że macie ochotę sobie zapolować na szczupaka, ale no... Ja nie złowicie szczupaka. <laughs> Niestety. Trzeba łowić coś innego. No, zobaczmy. Czy to znowu jakiś duży karaś będzie? Nie. Duży to on na pewno nie będzie. Także ja tu sobie... O, dawaj go, ale za to złocist. Także ja tu sobie dalej łowię ryby. Szukam szczupaka. Z wami się żegnam. Czekam na wasze odpowiedzi. Jak tam Mikołaj się udał w tym roku? Jakie plany sylwestrowe? Jeszcze może zdążymy wyciągnąć jedną rybę? Jeszcze sobie wyciągniemy tą sztukę. I ja lecę polować. Wam życzę miłego dnia, wieczoru. W zależności kiedy to oglądacie, nocy, bo są i tacy, co w nocy oglądają. Wielka piątka dla was, a dzisiaj bez kamery, także piątki nie widzicie, ale piąteczka oczywiście jest jak zawsze. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczyska.